Cześć widzowie, tutaj powtarzam się ja, no i dawno mnie nie było na kanale, tam mówiłem, że już wiecie, kończę karierę nagrywalską, co tam nagrywałem, 52 suby. Zmieniam zdanie, to parę osób pisało, żebym nie odchodził. Pierwsza rzecz, w co gramy? Gramy w to gramy grę. Tylko nie piszcie tego prywatce. Ja gram też i mam kartę 9 już. I zostawcie łapkę w górę i suba. I oglądajcie poprzednie odcinki, to byście byli <coughs> na bieżąco, co się tam działo z moim kanałem, czy czemu ja chciałam odchodzić i tak. TP. To sobie obejrzcie filmy, będziecie wiedzieć już. Jestem chory, mam kaszel, katar i myślę, że nie będzie wam na złe, jak będę kaszlał na odcinkach, dobrze? Bo no, katar mam. Rozchorowałem się, nie wiem skąd ten katar. <coughs> Właśnie. Dobra. Messi, Messi! Messi, Messi! Messi, Messi! Kurwa. Ojcie pierdolę. Przemyślałem. Wiecie, czy ja powrócę tak ogólnie z nagrywaniem? Czy filmów nie będzie też jakby daily? Może kiedyś, w lato będzie, w wakacje obiecuję, że może być daily. Ale czy będzie na pewno, to tego nie wiem jeszcze. Tego to zobaczymy. Oczywiście zobaczymy. Bo może wrócę, może nie, jednak nie wrócę. Zależy jak będę miał humor, co nie? Ja pierdolę. Debila. Że może wrócę, może nie wrócę jednak, a może jednak wrócę. Tutaj może być różno od mojego humoru, mogą mnie nie przezywać jeszcze od dzieciaków, od kidów. No i... Kurczę. No i powracam z nagrywaniem. Zostawcie łapkę w górę na... O, mam dla was zadanie. Policzcie, ile razy kaszlałem w tym odcinku. I napiszcie w komentarzu, jak będą oczywiście dostępne. Napiszcie w komentarzu, ile razy kaszlałem. To dla was zadanie, taki wyzwanie, o, zadanie po prostu. Ile razy kaszlałem w tym odcinku? Bo może... Jak to? Ja kończę, że super był. Ile razy kaszlałem, macie napisać, proszę. <coughs> Policzcie. Powinnam to na początku odcinka zapowiedzieć. Czemu mam kartę 9? Wow. Wpadajcie na mojego TikToka Bartek3737h też. Tak jak nazwa na Robloxie też mam Bartek. Ale jak chcecie mnie dodać do znajomych, to to jest moja nazwa. To jest moja nazwa cała. A na TikToku mam ogólnie to Bartek, ale też mam Bartek 3737h. Wszystko się liczy, co nie? Kurczę. Liczy się Bartek 3737h i Bartek. Więc, ale z dużej litery zawsze piszcie Bartek, a z małej H.
Więc zapraszam na mojego TikToka, polubcie. Jak mnie zaobserwujecie, podacie mój swój kanał na moim TikToku, jakimś byle jakimś TikTokiem, to ja wam dam obserwację, dam wam suba i dam wam lajki pod każdymi filmami. Pospamię wam tam. Nie powiem. <coughs> World Cup. Gdzie jest piłka? W ogóle Argentyna wygrała te mistrzostwa. Wy to widzicie we wtorek, wy to widzicie w środę, a u mnie jest wtorek, co nie? Bo ja tego nie wrzucę na jeden dzień. U mnie jest wtorek, bo jest noc. Czyli co ja pierdolę? Jak mogę wytłumaczyć to wam? U was jest teraz jakby wtorek? Czyli u was jest już, u was jest środa, a u mnie jest wtorek. Bo ja nagrywam to wieczorem we wtorek. A wrzucę, czyli u mnie jest wtorek, a u was jest środa, jak wrzucę to. Więc tak nagrywam zawsze jeden dzień przed, zanim wstawię odcinek. Nie wiem, czy wleci, może jeszcze wleci we wtorek, a może wleci w środę. Jest! Ale poszła. Ładna. Może wleci to. What you, bro? Typie, ja strzeliłem gola! <coughs> Czyli u mnie jest teraz wtorek, a u was będzie środa. <coughs> Tak jest. U was jest... Tak, u was jest środa. U mnie wtorek jeszcze. Ale no. Jakby ja nagrywam jeden dzień przed, jak wrzucę to. Bo u mnie to się myli czasami. Czasami się myli. Słuchajcie, zachęcam wam do subskrybowania. Nie chcecie ominąć mojego żadnego filmu, może nagram, to suba i łapę dajcie, bo wam na was nagrywam, ja się poświęcam dla was. Jestem chory, bo tak to bym siedział w łóżku teraz. A jednak nagrywam to. Nie strzeli. O kurwa. Tego się nie spodziewałem. Może inna jeszcze wegerka wleci jeszcze. W ogóle piszcie, jakie gry można na Robloxie, samobój! I na Robloxie jakie gry można jeszcze grać. Polećcie mi jakoś. Ja oczywiście zagram i nagram odcinek i jeszcze pozdrowię wam. Wezmę waszą nazwę, sobie napiszę gdzieś na karteczce i kartce i was pozdrowię na odcinku. Nie umiem mówić, tak? Mam wadę gówna, nie mogę mówić, tak? Czyli umiem mówić, bo mówię, ale 20... W ogóle to już zaczynajmy temat Robloxa. Mam 25 goli, 26 winów.
Kulda. No ale jak potrzebujemy bramkarza, to gdzie jest nasz bramkarz? Jak tam stoi jakiś Ja pierdziel, widzieliście to? Jak to moja szła piłka? Moją, kopnąłem ją. 10 sekund, jak będą karne, to ja strzelam po wszystkich. Ja raz w karnych przegrałem w ogóle na mistrzostwach. A, właśnie! Powiedzcie mi, pochwalcie się, czy gracie w piłkę nożną. Bo ja gram, jeżdżę na treningi. Nie powiem wam, gdzie mieszkam, ale najczęściej jadę do Krakowa. Ale nie powiem wam, gdzie mieszkam. No tu najczęściej to ja do Krakowa jadę na treningi, ale no nie mieszkam w Krakowie, to wam powiem. Mieszkam? Nie powiem. Nie mogę powiedzieć. Dobra, to jest właśnie prank, bo ja nie gram w piłkę. Znaczy gram w piłkę, ale nie jeżdżę na treningi, więc... Nie gram, ale jakby gram, trenuję, ale nie gram w piłkę. Nie jeżdżę na zawody. Tu was prankowałem teraz. Kurna, końcowe. Ukraina, Austria, a nie Urugwaj. Kurwa, gdzie piłka? <coughs> Bramkarza mamy lichego, to wam powiem, bo on przepuścił moją bramkę, jak ja strzeliłem. A wiecie, jak ja strzelam. Ej, typ oczekuje na podanie, jak sam piłkę kopieć nie umie. Ale on ma tyle goli już. 70, 170 parę goli, ja się nie dziwię. Dawaj wal! Ale gdyby tam się przestawił trochę do tej... No, napastnika to. Do bliższa, bo on strzeli dołem. Nie, górę strzelił jednak. Pamiętam, ja w ogóle sam się skringe'owałem, jak oglądałem moje filmiki. Początkowe. 52 suby. Skąd te suby? Ze shortów. Najwięcej to są z shortów było. Bo to z filmów ani jedna sub nie przyszedł chyba. Ale mało was osób, mało mnie osób subskrybuje. Połowa osób mnie nie subskrybuje, a ogląda moje filmy. Czemu wy mi tylko chcecie wyświetlenia nabić? Dajcie suba. Nie bądźcie. Dajcie suba. Nie bądźcie nie bądźcie tacy. Nie bądźcie. No daj suba. O, oddam ci. Tylko napisz komentarz. Wejdę na twój profil i ci dam suba. Z własnej ręki. Nie piszcie, czy was pozdrowię, bo nie wiem, czy pozdrowię. Jak masz u mnie suba, to cię pozdrowię. Ale jednak musisz powiedzieć, że masz tego suba, bo jak nie masz suba, no to co ja mam ciebie pozdrowić? Chcę dobić 1000 obserwacji na TikToku, pomóżcie mi i będę robić live'y. Możecie sobie też dołączyć. Ja pierdzielę, gol. Dołączajcie. Na TikToka też, oczywiście. Czy wam dam, czy podam wam link, nie wiem, czy podam wam. Podam wam moją nazwę do Robloxa, nazwę do tej gry szczególnie. Ale tu macie tą nazwę gry. O. Tylko nie piszcie pri i...
Nie piszcie praktykę, bo to wam nie wyczyta. Dobra, chcę karnych. Jak strzelimy, to będziemy gejami. Ocie panie. Dobra. Nagła śmierć. Ja w nagłej śmierci nie mogę umrzeć. O ma dance, dance, dance. A nie, nie, bo mi zablokują film za prawa autorskie. Nie można tak. Kulna. O, wybroniłem! Dobra, 15 sekund, już chyba nic tutaj nas nie zdziwi. Wybij, wybij. Dobrze. Tam na napastników nic nie stoi, ja tutaj na obronie teraz będę. 10 sekund, oni przedłużają, żeby karne były. Skąd mam w ogóle fajny stojak mam, powiem wam. Staśmy, polecam wam. Ja nie mam stojaka, muszę sobie kupić właśnie, w tym jest problem. I karne! Rzuty karne w finale? Kto to widział? Kto strzela pierwszy? Dobra. Już! Strzeliłem? Nie ma? Kurde! Ej, gola mi zaliczyło? Nie zaliczyło. Oj, zaliczyło mi gola. Ja pierdzielę, co on zrobił? Ja nie chcę mieć... Musi to wybronić. Jak pusta bramka jest? Ale pusta bramka była, to jest bez sensu, co nie? Ale gola strzeliłem, to się cieszę. <coughs> Ile razy kaszlałem? No, pochwalcie się, ile tam naliczyliście już. Ja sobie też tutaj zliczę. Spokojnie. Na TikToku mam 505 obserwacji. Ale nam odszedł jeden. Liga nie. Cool, World of Cup. Mistrzostwa świata jednak tutaj wygrywają. Myślę, że tak filmik powyżej 20 minut nie będzie trwać, co nie? O, idziemy tam. No Polska, oczywiście, że Polska musi tutaj... Polska musi awansować, bo jak Polska... Ale ile tam na kogo poszło tam dużo? Na Argentynę poszło tyle. Na Polskę, ale Polska też ma awans, mordo. Myślę, że filmik za niedługo będzie się kończyć. Krótki strasznie, ale no taki... Oczywiście wstawię wam ten filmik. U mnie jest wtorek, u was może być środa albo jeszcze wtorek, bo może się wrzucić o 20.
Czekajcie, już wam powiem, o której może się wrzucić. Filmik może być o 21, jest 17, uwaga, nie, 17:07. Może filmik będzie tak. No ja nie wiem, ile to. Nie wiem, filmik 21 maksimum wam daję, tak. Taki czas podstawowy, 21. Myślę, że będzie, albo może nawet i wcześniej, ale to. Wiecie, trzeba montażysta wziąć za łeb, żeby tutaj mi zmontował ten filmik, co nie? On tam montuje jeszcze nie. On nie montuje tylko moich filmów, ale zawsze mogę sobie samemu zmontować, co nie? Bo ja sobie też. Nie, ja pięć filmów chyba. Ja parę filmów sobie samemu zmontowałem, ale słabe wyszły. On zawsze miniaturki robił. A ja nie, ja miniaturki robiłem, ale on mi montował. Żeby mi, znaczy on mi wrzucał. Ale sam mogę sobie. No ja pierdzielę. Dobra. Widzowie, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i suba. I oglądajcie moje poprzednie odcinki. Na razie, cześć i pół!